Dzisiaj zapraszam na przepis na krem truskawkowy. Potrzebujemy około 2 szklanek świeżej i bardzo dojrzałej truskaweczki aromatycznej. Do tak przygotowanych truskawek dodaję 5 łyżek cukru, a właściwie dodam 4. W razie potrzeby dosłodzę krem cukrem pudrem już w trakcie robienia kremu. 3/4 szklanki wody. Na razie nie leję wszystkiej. Najpierw doprowadzę, żeby truskawka była dosyć miękka. Na początku po prostu robimy jakby taki dżem. Truskawki stanowią już jakąś objętość, dlatego z tą wodą ostrożnie. Wlałam na początek około 100 ml wody i będę gotować truskawki w tej mieszaninie maksymalnie około pół minuty. Przygotuję budyń, który robię najczęściej z mąki ziemniaczanej. Zapraszam do innych przepisów na klasyczny budyń z mlekiem, bez mleka. Jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. To są kopiaste łyżki. I jedną kopiastą łyżkę mąki pszennej. Dodam do tego wodę. Najpierw nie za dużo. Wyrabiamy bardzo dobrze na aksamitną masę w małej ilości wody. Truskawki już zaczynają wrzeć. I od razu wsypujemy cukier do truskawek, bo on zabezpiecza właśnie truskawki przed utratą koloru, więc to jest bardzo ważne. Już nam się tu pięknie wydobywa sok. Dlatego te truskawki muszą być dojrzałe, żeby ten kolor był w miarę intensywny. To jest zupełnie ta sama zasada, co przy każdym budyniu do kremu, do tortu czy to do innych ciast. Im lepiej wyrobimy, tym będziemy mieć gładszy budyń. I teraz dodam resztę wody.
Pozwolę im się tak troszeczkę pogotować. Maksymalnie pół minuty. Do budyniu z truskawek już nie dodaję żółtka. Gotujemy taki gęsty kisiel, naturalny, z naturalnych owoców. Widać, jaka mieszanina jest gęsta. Zdejmujemy z ognia. Ponieważ mi zależy na czasie, przełożę budyń na talerz, żeby mi szybciej wystygł. Tak jak zawsze na podstawie przepisu klasycznego montujemy różne masy. To mogą być masy makowe, masy orzechowe, przeróżne. Potrzebujemy oprócz tego do kremu 250 lub 300 g masła sprawdzonej jakości. Możecie użyć margaryny. Polecam masło słynne z Kruszwicy, roślinne. Ja używam czasami właśnie i to masło jeszcze się nadaje, bo niektóre te margaryny mają dziwne dodatki i krem potrafi się ważyć. Miksujemy masło. Praktycznie zawsze miksujemy masło tak długo, aż ono zacznie bieleć. Teraz będę dodawała po jednej takiej dużej łyżce budyniu truskawkowego. Teraz spróbuję kremu na słodkość. Moim zdaniem jest dobrze. Lepiej, żeby masa nie była tak bardzo słodka, żeby się zajadało z apetytem. I dodam tylko jedną łyżkę spirytusu do podkręcenia smaku. Spirytus bardzo dobrze wyzwala właśnie smak. Z tym, że nie dajemy więcej, ponieważ tutaj mają dominować akcenty owocowe.
Przepyszny. Ważne jest właśnie kupić odpowiednie truskawki, żeby one miały ten aromat.